Dawaj, czekam, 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 czekam.
Jest.
Ja też czekam, ja nie na co, nie wiem na co, ale czekam, też czekam. Na ogólnym?
Najlepsza od Braun.
Dał mnie na YouTube.
Perfekcyjna dokładność i
No,
A to kurwa nie wiem.
<laughs>
Weź, wyślij linka
tak.
do YouTube'a swojego.
O jest! Jest!
Jest?
Jest!
Jest?
Jest! No.
Dobra, to odpalam dwa K.
Ej, to my dzisiaj będziemy grali na
Ej, Nikola, weź puść z tego streama, co on robi.
Kupy!
Zara.
No i, i chyba nie wiem. Dobra. Dobra, jestem debilem. Sorry.
Dobra. Let's go, let's go. Let's go. Let's put it ready. Let's go. Let's go.
M C Monster.
Nikodem, widziałeś to?
Nie.
<laughs> Widziałeś to?
Chłopie, nie wiem, tu masz takie opóźnienie chyba dwudziestu sekund, nie?
O co chodzi? To są nasze.
To jest twoja nazwa, M C Monster. Teraz... O, to jest sen.
<laughs> Ale fajną masz tapetę, szczerze.
Grałem się. <laughs> Jaka kamerka.
Nie śmiej się. Dobra, czekaj. Ręce mi się już spociły. Macie mojego maila.
Dobra, czekaj, wyślę ci coś może.
Jakby co, to możecie...
Patrz, nie mam na konto.
No weź chyba z kamerką graj.
Co?
Z kamerką graj.
M- mam kamerkę, nie? Mam kamerkę włączoną.
A dobra, teraz się nie powitać.
Chłopie, ja tylko, że...
Czekaj.
Streamie, nie?
Enter, Kricki. Ja muszę zrobić zdjęcia, żeby pis pisać.
No i łatwo z tobą, bo chłopie masz rzeczy, które nie są ci potrzebne, spamowane ze mną. Idziesz na policję.
Dobra.
Donos leci.
Leci do nas, e do nas.
Makowska. A. Kto to jest Reason Me? Nikola, to jesteś ty?
Ale co?
Ktoś napisał Antek to Sigma.
Jest pure.
Ja się z tym zgadzam. Ale dalej.
A ja ty umiesz czytać, debilu? Ej, ty umiesz czytać?
Ktoś na, na czacie napisał Antek to Sigma.
Dobra, i co? Ej, Ksawery. Ja jestem debilem czy on?
Czekaj, jest, jest pure. Let's go.
Ej. Dobra. Albo...
Siema, siema. Let's put it, let's go.
Zawsze masz lagi. No i o nie.
Zamknij drzwi.
Wszystko zwalaj na.
Jak Fabian, robię.
Za chwilę na koniec streama.
Jak Fabian.
Ant a, Antek to nie Sigma.
No.
<laughs>
<laughs> Długo ci to zajęło, żeby to zrozumieć. No.
To jest hoodie, let's go. Dobra, dzień ten będzie dobry.
To my...
Trzeba poczekaj.
Szybko w C S G O.
Pokaż tego mikrofonu. Ej, dobra. Nie, już nie włączę mikrofonu. Dobra. Okej, dobra, ale...
Dara.
Dobra.
Dara, dara, okej, dara. E, okej, dara.
G G dla mnie, G G dla mnie.
Okej, dara. G G. Czemu?
Bus pod kibel. To. Czego? Ja, ja streama teraz mam. Jo. A musisz być Nikodem. Fuck. Dobra.
Je, ja?
Dobra, nie wiadomo.
Ty! Spierdalaj.
Bo...
O, Aleksa, o!
Morda.
Sawery. Nie, nie. Nie, nie, nie. Boję się, boję się. Za trzy, za trzy.
Morda.
O. No dobrze, jakbym to słyszał w ogóle.
Kto się rozłączył?
Antek.
Dobra.
No tak.
Wkurzał.
Ty Nikodem nie masz tego?
Ja nie wierzę. Czego?
Co to było?
Ty Nikodem nie masz dwa K?
Weź Sawery coś powiedz.
No, a właśnie mam, bo mi Antek dał na Steamie.
No.
Z rodzinki Steam i właśnie instaluję.
Weź Sawery coś powiedz. Jakią pizdą.
To git, to
Ej, ty się, chłopie...
No dobra. Nie, bo cię nie słychać na streamie.
Jezu, nie. Jak ja dawno na tym game... Co wy na tym game... Co wy na tym game roomie macie tutaj za rzeczy, nie?
Jezu.
Pierdziele.
O, ale ci, ej, ale ci
Jakieś memy ciężkie, nie?
A ty...
Co to jest? Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
<laughs>
Do widzenia.
No, się, tak.
Oj! A może go powiedzieć kryć. Poproś. Poproś.
Nie wiem, czy ty właśnie ty chłopie służysz Nikodemowi, ty chłopie dałeś mu właśnie konto.
No i co?
Nie, nie dał mi konta.
No sorry, no ale chłopie, to jego...
No, no, rodzinkę Steam mam z nim.
Sorry, ale
<laughs>
O, o hasło. Ja bez kitu, kurde. Nie, ale teraz sobie tak na poważnie. Weź na trzy rzuć. Jakbyś miał piłkę.
Zamknij, no chłopie, mam lagi, ty się dziwisz, że ja nic nie trafiam, no.
Jo, lagi, lagi. Wszystko lagi.
Więcej punktów w jednym meczu niż ty w ciągu całego sezonu. Nie wiem.
Chyba minut w całym sezonie.
No bo ale w jakim sezonie ja już nie gram. Ja już chyba nie gram w tym na żadnym meczu.
Dobrze.
Oskar chce odejść. Odchodzi już.
O, chłopy.
Ja mu się nie dziwię.
No. A po czym mu się nie dziwisz?
Jestem.
Bo mu się nie chce mu się grać. Jego trenerka o nim raz na siłowni zapomniała.
On nie umie.
Który to jest Oskar?
Taki kolega.
Bo ale...
Ten, co się rusza jak Pinokio.
I teraz, i teraz Antek, wam to wszystko powiem.
Ale taki wysoki czy jak?
Jego tata jest najlepszym nauczycielem. Jego tata jest najlepszym nauczycielem.
Co, co, co?
Bo jego tata jest najlepszym nauczycielem.
No powiem tak, no grają ci najlepsi, nie? Zawsze w kosza.
To ja się znam.
Antek. No na pewno jest lepszy od ciebie jakby co Antek, nie? Nie chcę nic mówić. Ona by cię rozwalił do jaja.
Ja już chłopie nie gram na te mecze, nie będę jeździć. Ja tam sobie będę chłopie tylko chodzić, grać w kosza.
Ale chłopie, ty mówisz teraz, odezwa się, odezwa się, najlepszy.
Przejebane.
A ty chłopie, on by cię rozwalił, chłopie, ręką w dupie.
Jo. Się nie dziwię. Sam, że jo.
To dobrze.
No.
Dobra, ja za chwilę zmniejszę, żeby nie pobierało klatek na sekundę, żeby ta gra była bardziej smooth. Bo trzeba, wiesz, na dwa, na dwa. Jak znowu będziemy, trzeba znowu ładać paki nad ludźmi. A nie na lagach. A jak już jechał do domu? Olek.
Jo. Jo.
Okej. Uuu. Dobra, dobra, tutaj trzeba. Co stream.